No witam bardzo serdecznie, oczywiście z tej strony kanał Porady Ogrodowe Flowers. Witam wszystkich bardzo serdecznie, drogi widzowie, drodzy Państwo, jeszcze raz mniej więcej wszystkich witam. Oczywiście temperatura nas niestety nie rozpieszcza, jest około 17-18 stopni. Może jest około 20 stopni, ale według takich danych to jest około 18 stopni. Jak widzicie, pogoda nas nie rozpieszcza, mimo to, że jest słońce, ale no cóż, deszcz niestety pada, tak to wygląda. No i no cóż, tak jak oczywiście zawsze mówię, dziś tak troszeczkę się nie za bardzo czuję, także nie było czasu, żeby nagrać jakiegoś materiału, ale no właśnie. Dzisiaj będzie kolejny przepis na kolejny nawóz wieloskładnikowy, tym razem z naturalnych składników, takich mniej więcej jak elektrolity, takich więcej. Zamiast mleka oczywiście dodam takiego Actimelka, bo w razie czego białko jest najważniejsze. Skrzyp i gdzieś tu powinny być też tabletki przeciwbólowe, ale nie widzę ich niestety. O, takie właśnie. Takie dwie tabletki wystarczą. Pamiętajmy, że tabletki przeciwbólowe na ból głowy, na ból mięśni, na ból kręgosłupa musimy do takiego wiaderka tylko dodać dwie takie tabletki. Najlepiej je rozgnieść i wsypać ten proszek po prostu do wiaderka. Także tak to, jeśli chodzi o to, wygląda. Także no cóż, a tak w ogóle to oczywiście, tak jak zawsze mówię, oczywiście jeszcze nikt nie subskrybuje jeszcze tego kanału, to oczywiście zostaw łapkę w górę, subskrypcję. Również zapraszam do obserwacji Instagrama i Facebooka, zostawienia obserwacji, łapki w górę lub serduszka. No i oczywiście to udostępnienia tego filmu, żeby poszedł dalej świat, żeby każdy mógł po prostu zobaczyć, co się kryje w tym materiale. No oczywiście mamy już ponad 1030 subskrypcji, z tego się bardzo oczywiście dziękuję Wam za to, że mamy ponad 1030 subskrypcji. To jest dosyć sporo. Także no cóż, lecimy dalej. Nie wiem, jak tam moje zdrowie pozwoli, ale w miarę możliwości Wam jakieś jeszcze materiały ogarnę, nagram w miarę możliwości czasu, jak tam praktycznie z moim zdrowiem, tak się ustabilizuje. Zobaczmy. Dobrze. W takim razie może zaczniemy od dodania naszego skrzypu. Pamiętajmy też o wodzie, tak? O wodzie z kranu. Ja tutaj oczywiście opłukałem to wiadro. Powiedzmy, że damy tym razem troszeczkę mniej tego skrzypu. Może troszkę więcej, nawet nie, nikt się chyba nie pogniewa, że dodam troszkę więcej. Ale no powiedzmy, że taka ilość skrzypu Polnego straczy. No oczywiście polecam też firmę w moim ogródeczku od pani Beaty na Allegro, także tam również zapraszam, bo skrzyp jest naprawdę rewelacyjny, jak i oczywiście do jedzenia, jak i oczywiście do właśnie takich nawozów. Także no cóż, zapraszam. Oczywiście dodajemy, żeby nie przesadzić z tymi elektrolitami. Właśnie, dodawałem dwie tabletki. Dodawałem dwie tabletki na początku. Dosyć dobrze poszło. W miarę ok. Także tym razem dodaję oczywiście 3 tabletki elektrolitów. Także wsypujemy. Następnie dodajemy dwie takie tabletki przeciwbólowe. Obojętnie to mogą być jakiekolwiek. To może być nawet polpiryna, aspiryna. Byle żeby to po prostu był jakiś taki rozpuszczona tabletka, może być przeciwbólowa, Efferalgan, cokolwiek, żeby po prostu to się mogło jakoś w miarę możliwości rozpuścić. Także no cóż, tniemy oczywiście te nasze tableteczki. No widzę, że jest problem z tymi tnącymi tabletkami. No cóż, nie idzie niestety tego rozpuścić. Ale no cóż, myślę, że w wodzie się na pewno rozpuści. Także mam taką nadzieję. Także no cóż, wsypujemy te dwie tabletki przeciwbólowe. To jest akurat ten. I następnie oczywiście nasz Actimelek. Odrobina, potem woda. No i potem mamy praktycznie wieloskładnikowy nawóz. Także no cóż, tyle oczywiście z mojej strony. A oczywiście z wami także oczywiście przepraszam za taki krótki materiał, ale no niestety się muszę spieszyć. Także na razie, no oczywiście pozdrawiam. Pamiętajcie, żeby nalać jeszcze do tego wody zimnej i zostawić to na paręnaście godzin, 24-48 godzin i tyle. Także na razie, no oczywiście pozdrawiam.